Szczególny rodzaj ciszy zawsze spowijał miejski cmentarz. Żałobna cisza, na którą świat zewnętrzny nie miał wpływu. Gloria Dixon westchnęła smutno i podeszła do grobu swojej córki, Jessiki. Biedna kobieta nie żyła już od dziesięciu dni, ale jej pogrążona w żałobie matka wciąż nie mogła pogodzić się z faktem, że odeszła. Jessica miała dopiero czterdzieści lat i jeszcze całe życie przed sobą, ale jej serce nie wytrzymało tego całego ciężaru, zmartwień i braku odpoczynku. Gloria dobrze wiedziała, że to właśnie te czynniki zabrały jej córkę. Usiadła na grobie, ocierając łzy. Opiekunowie cmentarza pozostawili utrzymanie grobów rodzinom, a Gloria i mąż Jessiki Stefan wykonali piękną pracę. Stefan zbudował mały płot wokół grobu Jessiki i tego obok, który zarezerwował dla siebie. Gloria była zadowolona. Jej córka spoczywała w zadbanym miejscu i pełnym miłości. W poprzednich dniach padał deszcz i był duży wiatr, a teraz na grobie Jessiki było kilka suchych liści. Gloria poświęciła kilka minut na uprzątnięcie wszystkiego, po czym oparła się o mały metalowy płotek, by odpocząć. Właśnie w tym momencie usłyszała dziwny hałas. Kobieta zadrżała i rozejrzała się ostrożnie. Nie było tam nikogo, jedynie kilka małych ptaków grzędowało na gałęzi nad jej głową. Ale hałas, który usłyszała Gloria, nawet mgliście nie przypominał ćwierkania ptaka. Wręcz przeciwnie, Gloria była całkiem pewna, że to człowiek. Gloria czekała przez kilka chwil, po czym zaskoczył ją stłumiony głos. Żyję, niech ktoś mi pomoże, wyszeptał ktoś. Gloria zbladła. Rozejrzała się jeszcze raz, potem na grób córki. Ani przez chwilę nie pomyślała, że to może być jej głos. Ale może przez pomyłkę został tam pochowany ktoś inny. Ktoś wołał o pomoc. Kobieta słyszała to wyraźnie. I to było przerażające. Zdając sobie sprawę, że nie ma czasu do stracenia, Gloria pospieszyła do opiekunów cmentarza, Roberta i Simpsona. Obaj bracia pracowali tam już od jakiegoś czasu i Gloria ze zdziwieniem zauważyła, że to, co im powiedziała, nie miało na nich żadnego wpływu. Nie byli tak przerażeni jak ona. Nie zdenerwowali się ani nic. Patrzyli tylko na nią, zapewne przyzwyczajeni do takich sytuacji. Na cmentarzu nigdy nic się nie działo. Ilekroć biegła do nich jakaś zrozpaczona osoba, bracia nie musieli robić nic więcej, jak tylko odprowadzić nieszczęśnika na grób ukochanej osoby i powiedzieć mu, że teraz nie żyje i musi się z tym pogodzić. Kobieta agitująca przed nimi tego dnia wydawała się jednak znacznie bardziej stanowcza i zdeterminowana, by zostać wysłuchaną. Dlatego obaj opiekunowie potraktowali jej słowa jako rodzaj wyzwania. Z tego czy innego powodu ważne było, że Gloria dostała to, czego chciała. Robert po szybkiej, wymownej wymianie spojrzeń z bratem wzruszył ramionami i poszedł za nią na grób Jessiki.
Kiedy jednak dotarli na miejsce, nic się nie działo. Co teraz? Zapytał Robert. Pochyl się nad grobem i posłuchaj, odpowiedziała szybko Gloria. Robert zrobił to, co mu kazała i natychmiast zbladł. Spod ziemi rzeczywiście było słychać stłumiony krzyk. Może to dzikie zwierzę? Jąkał się Robert. Lis, a może mysz? Często tu grasują. Ale to była osoba, zaprotestowała Gloria ze łzami w oczach. To była osoba, ktoś proszący o pomoc. Czy nie powinniśmy przyjrzeć się sprawie bliżej? Wykop trochę i zobacz, co jest na dole. Robert wzruszył ramionami. Nie wykonuje bezużytecznej pracy za darmo. Ale Gloria nie dała się zniechęcić. Sięgnęła do torebki, wyciągnęła kilka banknotów i wręczyła je dozorcy cmentarza. Mężczyzna westchnął z rozczarowaniem. Ale to robota dla co najmniej dwóch osób. I zaraz Gloria wyciągnęła z torby kolejne banknoty. Zadowolony Robert zadzwonił do swojego brata i obaj byli szczęśliwi, że mogą zarobić trochę dodatkowych pieniędzy. Natychmiast zabrali się do pracy. Obaj użyli łopat do kopania i wkrótce zorientowali się, że głębokie metalowe ogrodzenie, które Stefan zbudował wokół grobu żony, stworzyło rodzaj improwizowanego szybu wentylacyjnego, który doprowadzał powietrze do grobu. Gdy dotarli do drewnianego sarkofagu, Gloria była już zniecierpliwiona. Na co czekasz? Otwórzmy go! Ale żaden z trójki nie mógł przewidzieć tego, co mieli odkryć. W swojej trumnie Jessica w rzeczywistości wciąż żyła. Dwaj cmentarni opiekunowie byli niedowierzający, ale na szczęście matka wiedziała, co zrobić. I kilka minut później Jessica była w szpitalu otoczona przez niedowierzających lekarzy i policjantów. Kobieta tak naprawdę nie była martwa, ale problemy rodziny Dixonów wciąż były dalekie od zakończenia. Najwyraźniej raport z autopsji został sfałszowany. Ktoś chciał jak najszybciej pozbyć się Jessiki. Ale kto mógłby zrobić tak straszną rzecz? Kto znienawidził Jessikę do tego stopnia, że ją zabił lub zakopał żywcem? I z jakiego powodu? Podczas gdy lekarze badali Jessikę, policja rozmawiała z Glorią. Kobieta nie mogła zrozumieć, kto mógł dokonać takiej zbrodni. Nie miała nic do przekazania przesłuchującemu ją funkcjonariuszowi. W końcu odesłano ją do domu. Powiedzieli jej, że córka musi odpocząć i że od tej pory zajmą się nią lekarze i policja. Poradzili, żeby nikomu nie wspominała o dziwnym zmartwychwstaniu, bo każdy może być potencjalnym podejrzanym. Jednak nawet siedząc przy kuchennym stole, Gloria nie mogła myśleć o niczym innym, jak tylko o możliwym mordercy swojej córki. Piła gorącą herbatę i rozmyślała nad tym zdarzeniem.
Kiedy otworzyły się drzwi i wszedł Stefan, jej zięć. Mężczyzna przyszedł ją odwiedzić, aby dotrzymać jej towarzystwa, tak jak często to robił od czasu śmierci biednej Jessiki. Przyniósł jej ciasto i Gloria, szczęśliwa, już miała mu przekazać dobre wieści, gdy nagle przypomniała sobie słowa oficera i zbladła. Wśród podejrzanych znalazł się nawet Stefan, jej zięć, który tak bardzo kochał córkę. Wizyta Stefana trwała nadal i wkrótce Gloria zorientowała się, że mężczyzna szuka jakiegokolwiek pretekstu, by wyciągnąć ją z kuchni. Poprosił ją o pokazanie mu kilku albumów ze zdjęciami, które miała w sypialni, potem poprosił o serwetki, cokolwiek, byle tylko przez kilka minut zostać samemu w kuchni. Ale dlaczego? W końcu Gloria wyszła z kuchni, udając, że sięga po coś do torebki, ale w rzeczywistości schowała się za drzwiami i szpiegowała zięcia. Wreszcie sam mężczyzna rozejrzał się podejrzliwie, a następnie wyciągnął z kieszeni dziwną fiolkę, którą wziął do kubka z herbatą Glorii. Kobieta zbladła, nagle wszystko zrozumiała. To Stefan zabił jej córkę, a teraz chciał zabić także ją. Płot, który zbudował wokół dwóch grobów, nie był dla niego i jego ukochanej Jessiki, ale dla Jessiki i jej matki. Ale dlaczego chciał ich śmierci? Zrozpaczona Gloria zamknęła drzwi do kuchni i przekręciła klucz. Słyszała, jak Stefan woła ją ze środka, ale już się tym nie przejmowała. Dzwoniła na policję. Gdy funkcjonariusze przybyli na miejsce, odkryli, że mężczyzna wypił truciznę przeznaczoną dla swojej teściowej. Tylko dzięki umiejętnościom ratowników medycznych przeżył, dzięki czemu stanął przed sądem z bardzo ciężkim zarzutem. Według policyjnego śledztwa motywem Stefana były pieniądze rodziny Dixonów. Jessica dobrze zarabiała i przez lata miała sporo oszczędności. Pieniądze, które w przypadku jej śmierci trafiłyby nie tylko do męża, ale i do jej matki. Jedynym sposobem, w jaki Stefan mógł się upewnić, że dostanie wszystko, było wyeliminowanie również swojej przeciwniczki. Więc mężczyzna kupił truciznę i otruł Jessikę. Trucizna powinna była spowodować jej paraliż i zatrzymanie akcji serca. Ale mężczyzna zabrał żonę do kostnicy, gdy jeszcze żyła, nieświadomy popełnionego błędu. Zapłacił koronerowi za sfałszowanie autopsji, a potem pospiesznie zorganizował pogrzeb i zbudował ogrodzenie. I to właśnie ten ostatni element go wrobił i pokrzyżował wszystkie jego plany, bo Jessica z pewnością udusiłaby się na śmierć w swojej trumnie, gdyby powietrze nie dostało się przez płot. Na szczęście ta tragiczna historia miała pozytywne zakończenie. Jessica w pełni odzyskała zdrowie, a ona i jej matka były w stanie przejść do swojego życia, podczas gdy Stefan zgnił w więzieniu za jego straszne zbrodnie.
To wszystko na dziś. Jeśli spodobała Ci się ta historia, kliknij filmik na ekranie, aby zobaczyć więcej podobnych historii.